No witam wszystkich. Poprawcie może wy jako użytnicy strony YouTube. Poprawcie trochę tą stronę YouTube. Żeby był szacunek, żeby było miła atmosfera. Żeby nie było takiego trollowania, tak jak Wy tu potraficie. Postarajcie się, to uwierzcie, że strona YouTube będzie najlepsza strona w Google. Bo teraz jest najgorsza ze wszystkich stron ta YouTube. Ta strona. Postarajcie trochę swoją, swoją nienawiść zmiechać, zjechać w dół. Nie pokazać wszystkim dookoła, jacy jesteście mocni, tylko pokażcie trochę szacunku dla, dla, dla drugiej osoby, która faktycznie chce pokazać światom swoje zdolności, niezdolności itp. itp. Pokażcie to wreszcie. Otwórzcie, otwórzcie, otwórzcie ludziom bramę do swoich talentów, nie talentów swoich wypowiedzi, a nie trollować kogoś bez sensu, które w ogóle to jest do niczego nie jest przydatne. Wasze trollowanie waszej grupy, poprawcie ten, y, tą stronę YouTube na ten temat, bo to naprawdę na psy schodzi ta strona. Śmiecie są, są jakieś stare, kopiowane przez kogoś yy, filmiki na inne kanały. Chrońcie trochę swoje prawo autorskie. I nie kopiować różnych film, różne filmiki na różnych stronach. Trochę szacunku, a nie siebie robić pajaca. I pokazywać, ten jest głupi, ten ma, nie ma szacunku. Tego trzeba zrobić z niego wariata na całego. Błąd to wy robicie z siebie wariata. Bo to wy wystawiacie, kopiujecie nielegalnie z jednego kanału na drugiego i tworzycie kanały bez sensu, trochę szacunku. A nie robić z siebie debila do kwadratu, można powiedzieć. Jak mówiłem w wcześniejszych filmach, zacznijcie szukać roboty, bo naprawdę. Nie będzie ani internetu, ani komputeru, bo to wszystko upadnie. Bo każdy w sieci jest. 24 na 24. Ja rozumiem, że internet to jest życie. Ale bez przesady, żeby... Y, ośmieszać kogoś, wystawiać po różne strony, y, nie wiem, komentarze, nie komentarze, filmiki, bo ten jest nie wart człowiek. A wy jesteście warci? Zadajcie sobie takie pytanie. Chyba nie. Bo, bo sami nie macie szacunku. Dlatego tym się różnicie, że wy nie macie szacunku niż ta osoba, która wycawia. Zastanówcie się na ten temat. Bo to jest dla mnie, dla innych ludzi, śmiesznie sobie robicie grupy trollowanie jakieś. Włóżcie to może w dupę sobie, trollowanie, a nie. Zajmijcie się czymś poważnym, a nie trollowaniem i dupę obrabianie komuś. Zastanówcie się i poprawcie tę stronę YouTube, naprawdę, bo niedługo to zejdą, zejdą na psy ta strona i już nie będzie warta. Nikt nie będzie się logował, nikt nie będzie chciał się w filmiku, bo tu będą same śmiecie, a nie strona. Trochę szacunku dla tej osoby, która stworzyła tą stronę. I dla osób, którzy wystawiają. Filmiki, nie filmiki. Trochę szacunku. Pokażcie z siebie wartość swoją. A nie gówniane rzeczy, które w ogóle do życia wam to jest nieprzydatne. Na ten temat. Zastanówcie się. Trochę głową, a nie dupą można powiedzieć. Zastanówcie się. Co jest warte. Bo jestem bardzo ciekaw, czy jakby ktoś Was ośmieszał. I Was trollował ktoś. Was by nie denerwował też. Ale takich ludzi mam w dupie po prostu na ten temat. I mnie to zwisa, co oni tam komentują, czego nie. Zastanówcie się i poprawcie te, tą stronę YouTube. Pozdro!